Siemano wszystkim. Dzisiaj jedziemy do Wałbrzycha na szósty Wałbrzyski. W tym momencie jestem na dworcu Wrocław Główny. Czekam na Klewra, który ma do mnie dołączyć, a w pociągu dosiąść ma do nas Karo. Idę sobie do Biedronki kupić żarcie. Szósty Wałbrzyski zapowiada się na całkiem udany meet. Będzie niecałe dziesięć osób. W zeszłym roku na zorganizowanym piątym było całe piętnaście. Więc jeśli dzisiaj będzie dziesięć osób na niezorganizowanym, to będzie według mnie dobrze. Nie liczę na więcej. Szybka wizyta w Biedronce zakończona. Kleber już powinien dojechać do... O właśnie, Kleber już jest. Zbieramy się na pociąg, mamy dziewiętnaście minut. Wysiadamy na Szczawienku. Dotarliśmy już do Wałbrzycha. Przespaliśmy jeden przystanek w pociągu. Chcieliśmy wziąć autobus i jedziemy już do celu. Kamil i Łysy czekają już na nas na przystanku.
Tak? Się świetnie bawisz.
Dotarliśmy! Siema. Tak oto Klewer traktuje swoje pluszaki. Umieram.
Ale lepiej zrób to dobrze, bo inaczej będę się śmiać.
Mądry Klewer.
Tak, brawo, Klewer.
Klewer sobie poradził, brawo Klewer. Karo nie była potrzebna.
Wyszło trochę ciutowato, ale dobre.
Działa? Działa. Taką drogę albo drogę w dół, to ja rozumiem, ale kurwa pod górę?
A, no.
No to co, wróciliśmy, wróciliśmy z Ponymeeta, to był mój pierwszy taki mały, ale wyjazdowy pociągiem, było super.
Tak, w Wałbrzychu było całkiem kameralnie. Udało nam się, tak jak mówiłem na początku, udało nam się zebrać całe osiem osób. Wiedziałem, że dziesięciu nie przebije, byłem tego pewny. E, no, atmosfera była, tak jak mówię, właśnie taka kameralna. E, tak, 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 Łysy bardzo lubi być pod, y, przewodnikiem.
Oczywiście Łysy biegał z mapą przed nami, względnie za nami, fochając się, że ktoś go nie słucha. Tak.
E,
E, fajna pogoda.
na micie sobie dość dużo, dość dużo połaziliśmy dookoła Wałbrzycha.
I nie padało, tak?
Tak, i nie padało, mimo że miało padać.
Mówiłem, że nie będzie padało, więc nie padało.
Tak.
Ja tu jestem meteorologiem lokalnym.
E... <laughs> Udało nam się trochę po Wałbrzychu pochodzić, e, jakieś tam laski pozwiedzaliśmy z Łysym.
Oczywiście.
Całkowicie meet był praktycznie cały czas w dziczy. Dopiero końcówka skończy- była w galerii. A no, do Wrocławia wróciliśmy pociągiem kadecji. Wróciliśmy tak gdzieś na godzinę dwudziestą. Jechaliśmy nowym jaszczurem kadecji, więc było całkiem, całkiem spoko. Po powrocie, po powrocie do, po powrocie do Wrocławia poszliśmy sobie do galerii z Klebrem pogadać, zjeść, zjeść lody na happy hour, a cebula, biedaki.
Oczywiście.
Tak. No i teraz do, dotarliśmy do, na Plac Grunwaldzki, jakoś się, jakoś się udało. Cały maraton zablokował miasto, więc y, ruch był utrudniony, mogłem wziąć rower, ale mi się nie chciało. Tak. No, no teraz już się praktycznie rozłączamy i idzie, jedziemy sobie do domu.
Czekamy generalnie na zdjęcia od Kamila. Na relację od Bāto-chana, jak zrobi, to w końcu poskłada ten wspaniały filmik.
<laughs> Kiedyś, kiedyś może będzie.
Było super.
Tak, więcej, więcej daję. Siódmy Wałbrzyski, nadchodzimy.
Daję siedem na dziesięć.
<laughs> Ja daję coś podobnego, dwadzieścia jeden na trzydzieści siedem.
Dobra. Z tyłu jest... O nie. No to nie kręć tego wszystkiego.